Cześć wszystkim! Witam Was w Free Mind of Child TV, a to jest program o pozytywnych myślach wielkanocnych. Co będziemy dzisiaj potrzebować? Uśmiech, mazaki, taki pojemniczek od jajek, ale jeżeli nie masz, to może masz foremki do muffinek, jajka, ale wiesz, takie zabawkowe. Jeżeli nie masz, to za moment pokażę Ci, jak je zrobić. Jakieś ozdoby do dekoracji pudełka, papier i nożyczki oraz klej, którego ja tutaj nie mam, ale zaraz będę miała. Co będziemy dzisiaj robić? Będziemy robić myśli związane z Wielkanocą. O, mam klej. To są jajka, prawda? Jeżeli nie masz jajek, to możesz użyć sobie papieru. Użyj papieru. Na przykład wytnij prostokąt i możesz go zgnieść i uformować jako jajko. Zgnieść dokładnie, zakleić taśmą i wsadzić tutaj. Możesz również wyciąć jajko i następnie wsadzić je tutaj. Super, mamy rozwiązanie. Gdy już masz pojemnik, ja już go sobie pomalowałam wcześniej, to możesz go przyozdobić. Nasz mózg i nasz umysł lubi dużo kolorów. Dlatego jeżeli coś mamy bardzo kolorowego, to wtedy bardziej jest przyswajane przez nas i jest to dla nas takie bardziej ciekawe. Ja już pomalowałam na żółto, ale jeszcze przyozdobię sobie pojemnik. Na górze przykleję kartkę, nawet dwie kartki. Biorę też różową. Przykleję. Najpierw różową. Na różową przykleję sobie żółtą, którą wycięłam.
Super. I przyozdobię. Przykleję króliczka, jajko i może jeszcze jednego króliczka, kwiatka i na górze również przyozdobię. Super. A tutaj napiszę moje pozytywne myśli. Jeżeli potrzebujesz pomocy w napisaniu, to poproś kogoś dorosłego. Moje pozytywne myśli. Wow. U mnie wygląda to tak. To jak już mamy gotowy pojemnik, wow, i wyleciały nam kurczaczki jajka. Ja tutaj mam dodatkowo sobie wsadziłam kurczaczki, żeby miała taką ozdobę. To czas na nasze jajka. Możesz te jajka, jeżeli masz też takie, pokolorować farbami lub możesz je pokolorować mazakami. Tak, jak sobie będziesz życzył, jak będzie dla Ciebie to fajne i przyjemne, w zależności co lubisz. Może nie lubisz za bardzo kolorować, więc zostawisz je białe, a może nie masz takich jajek, więc wycinasz, więc już będą miały jakiś kolor. Ale nawet jeżeli mają jakiś kolor, to wtedy możesz sobie przyozdobić je kropkami albo kreskami.
Pamiętaj, to są Twoje jajka, to są Twoje myśli. To ma być dla Ciebie fajne. Narysuję tu jeszcze kwiatka. Gdy ja dokończę całe swoje pudełko, to oczywiście się z Tobą tym podzielę. Super. Rysuję tutaj kwiatka. Ok. Gdy już mamy pomalowane jajka, o, może jajka będą się znajdowały w foremkach, w zależności co masz w domu i to jest w porządku. Mogą być wycięte. O, wytniemy jeszcze różowe jajko. Możesz je przyozdobić również. Ja użyję kwiatka. Teraz, gdy masz takie jajka lub masz też wycięte jajko, możesz wyciąć sobie kawałek karteczki i napisać na niej miłe słowo. W naszych poprzednich porankach pokazywałam Wam i pokazywała Wam też Justi, jakie mogą być pozytywne hasła. Pamiętasz? Lubię siebie, to będzie dobry dzień, mam moc, jestem zdrowa. I też wyrywaliście, co dziś wybieram. Spełniam swoje marzenia, jestem spokojna, idę do celu. Napisz lub narysuj swoje pozytywne hasło. Ja w ten wielkanocny czas bardzo chcę spełniać swoje marzenia, więc napiszę spełniam marzenia. Świetnie. I gdy już mam taką karteczkę, to ją zwijam. Zwijam karteczkę, urywam wstążkę, czyli ucinam wstążkę i przywiązuję moje magiczne hasło do jajka.
Poradzisz sobie. Świetnie. Użyj swojej mocy wyobraźni, że już wiesz, jak to jajko wygląda, gdy to jest zawinięte. Jest! Fantastycznie! Zobacz. No, ucięłam troszeczkę wstążkę tak, że tu jest krótsza, tu jest dłuższa, ale każdemu się zdarza i zrobimy sobie kokardkę. Spróbujemy zrobić kokardkę. O, właśnie, spróbujemy. No to jeszcze raz. Uwaga. Wiążemy, wiążemy. O, może zrobimy tak i tak. Może bez kokardki niech zostanie. Ale będzie bezpieczniej, że nasze pozytywne hasło będzie na tym jajku. Super. I jeszcze raz. I jest! Perfekcyjnie! Gdy już mamy pozytywne hasło przyczepione do jajka, to zostawiamy. Możemy również swoje pozytywne hasło napisać na jajku. Czy możesz napisać spełniam swoje marzenia na jajku albo lubię siebie. Napiszmy to, lubię siebie na tym jajku. Lubię siebie. Lubię siebie. I możesz pokolorować to jajeczko albo coś na nim nakleić, na przykład jakiegoś kwiatuszka. Lubię siebie, świetnie. Możesz też przykleić kawałek wstążki i ozdobić swoje jajko, które będziesz wyciągał każdego dnia. Uwaga! Zrobimy kokardkę. Perfekt! Super! I mam jajko z pozytywną afirmacją lubię siebie. Pamiętaj, że afirmacja może też być negatywna. Gdy mówisz, że siebie nie lubisz, nic nie potrafisz, nie zrobisz, nie zjesz, to nie, nie, nie. Takie myśli szybko odsyłamy w kosmos. Niech ten zajączek je zabierze w tym koszyczku. My tutaj mamy nasze pozytywne myśli. Oczywiście tutaj również możesz zrobić karteczkę. Czyli jednak uważasz, że ty chcesz pisać na karteczkach. Czyli zróbmy trzecie. Jestem spokojna. Jestem spokojna w ten wielkanocny czas. Jestem spokojna.
Jestem spokojna i zawijam. Super. Mogę zawiązać, ale też mogę użyć czegoś, co mam, aby to przykleić, ale później z łatwością odkleić. Ja przykleję takiego kurczaczka, który będzie trzymał moje pozytywne hasła. I wsadzam sobie tutaj. Wpisz pozytywne hasła, ale również możesz wpisać tutaj różne zabawy. Jak nie masz pomysłu na jakąś zabawę, to usiądź, zrób sobie taką burzę mózgów, co lubi się najbardziej uczyć, <laughs> ale bawić, dlaczego też lubisz się uczyć. Wpisz sobie tutaj i gdy to jest czas na nudę, wyciągnij sobie jedno jajko z pozytywną myślą lub z zabawą. Życzę Tobie fantastycznego czasu z pozytywnymi myślami. Pa, pa!